Witam. Jest to nowoczesny aparat słuchowy, klasyczny na baterię model tysiąc. Jest profesjonalnie wykonanym produktem z materiałów najwyższej jakości o niewielkich rozmiarach. To sprawia, że jest produktem chętnie kupowanym. Kolejną zaletą jest jego łatwość ukrycia. W swoim zasobie możliwości posiada sześciostopniową regulację wzmocnienia, inaczej mówiąc, regulację głośności. Jego uniwersalne zastosowanie oznacza możliwość stosowania na prawe i lewe ucho. Świetny produkt, który charakteryzuje się kolejną pomocą, jest to przewód silikonowy uniemożliwiający spadanie aparatu z ucha. Posiada również funkcję włącz-wyłącz, bardzo przydatną, wydłużającą czas pracy baterii i jej żywotność. Maksymalny poziom wzmacniania aparatu to czterdzieści decybeli. Zasilany jest jedną baterią L R czterdzieści cztery, a w swoim zestawie zawiera model klasyczny aparatu słuchowego, trzy silikonowe wkładki w różnych rozmiarach, dwie baterie zasilające, sztywne i funkcjonalne etui. Dziękuję za obejrzenie filmu, zapraszam do komentarzy i opinii. Myślę, że aparat pomoże w uzyskaniu lepszego dźwięku.